Chcąc się skontaktować z nami oficjalnie w sezonie, szczególnie w sezonie, który naprawdę wymaga od nas bardzo dużego zaangażowania, powtarzam, pierwsze dwa numery telefonów macie do góry zapisane. Jest to numer telefonu pierwszy do mnie i drugi na części, żeby móc coś zamówić. Po drugie, pamiętajcie, że po wysłaniu do nas wiadomości, najlepiej SMS-owej, bo my bardzo dużo też obsługujemy na miejscu, musicie poczekać na odpowiedź. Jak nie ma odpowiedzi po jednym dniu, ewentualnie prosimy o przypomnienie, każdego szanujemy, ale to jest praktycznie niemożliwe, żebyśmy na 100 wiadomości, 100 telefonów odebrali, byśmy musieli non-stop siedzieć na telefonie, a musimy prowadzić działalność. Dwa kolejne kanały komunikacji z nami i to są nasze rekomendowane w sezonie, to są maile. Na dole macie biuro @husator do mnie, a na dole części @husator.pl do Dawida, więc to są cztery oficjalne kanały.